Moi drodzy, zostały mi 2 dni życia i podjęłam już decyzję, co zrobić. Do wyboru miałam albo śmierć, albo sojusz z Mutant Xem. I sami też radziliście mi tak w komentarzu, abym wybrała ten sojusz. Więc niestety muszę zdradzić moich kochanych przyjaciół z Palionowa i zawrzeć pakt z Mutant Xem. Szczerze, nie wiem, co to będzie. Strasznie się stresuję, w sensie musiałam to zrobić, widzowie. Może będzie jakaś opcja, żeby jakoś usunąć ten sojusz. Może chłopacy znajdą jakiś pomysł na to, aby po prostu zabić tego Mutant Xa i wtedy będzie wszystko okej i że oni mi po prostu wybaczą. Nie wiem sama, widzowie, mam nadzieję, że tak będzie, tak jak mówię. Jeżeli nie, ja nie mam pojęcia, ale strasznie jest mi przykro. Naprawdę, wiedzcie, że jest mi ogromnie przykro. Liczę, że Szczypson i Deyv coś wykombinują i że chłopaki nie będą na mnie źli. Nie wiem, nie mam pojęcia, że mnie po prostu znienawidzą, ale muszę to zrobić. No kurczę, mam 2 dni życia, inaczej to umrę i ja nie wiem, co będzie potem ze mną. To jest Mutant X, to jest najgroźniejsza postać, jaka kiedykolwiek była na Palionowie. A, no dobra. W tym odcinku wyjątkowo, widzowie, nie zostawiajcie łapek, bo wiem, że to jest haniebny czyn i nie możemy, słuchajcie, reklamować i promować takich czynów zdradzania przyjaciół. Ale musiałam to, widzowie, zrobić i mam nadzieję, że zrozumiecie moją ciężką decyzję. Ale tak jak mówiłam, wy też pisaliście, słuchajcie, że może to będzie lepszy pomysł. Zabiję sobie oczywiście jeszcze po drodze te głupie X-y. Okej, proszę bardzo, elegancja Francja. O, widzę, że tam, słuchajcie, obserwuje nas Mutant X z samej góry. No dobra, nice. Wejdźmy może do, słuchajcie, ratusza. Ja myślę, że on czeka i oczekiwał. Jestem ciekawa, czy on faktycznie myślał, że tutaj przyjdę, czy tego nie oczekiwał. Nie wiem sama, dobra, zaraz się, słuchajcie, dowiemy. Jestem też ciekawa. O kurde mol! Prawie umarłam przez tego głupiego Xa. Dobra, masakra, oni są tak mocni, coraz mocniejsi, mam wrażenie. Nie jest to zbyt dobre. Ale okej. Gdzie on tutaj może być? Mutant Xie? Darek? Adrian?
<laughs> No czekaliśmy na ciebie.
O! O! Jezus, jak się wystraszyłam!
Co tak długo?
No bo musiałam przemyśleć sprawę i pogadać z moimi widzami.
No i co wymyśliłaś?
No, że chcę zawrzeć z wami sojusz.
Wiedziałem, tak będzie, bo jesteś miękka faja i ty idziesz na łatwiznę, jak zawsze. Zdradzisz teraz swoich przyjaciół, tak? Bo myślisz tylko i wyłącznie o sobie. <laughs> Ha, ha, ha.
No, ale
Widzisz, zostajesz znienawidzona przez wszystkich teraz.
czasem trzeba być egoistą, zwłaszcza w kwestii, kiedy to wszystko dotyczy mojego życia.
Nie! Ja bym wolał umrzeć niż zdradzić przyjaciół.
Nie, nie, nie. Ja też. To jest pakt. To jest kodeks honorowy.
Okej, trudno, trudno.
No, wstydziłbym się na twoim miejscu. Ale dobra.
I...
Ale 2 dni, pamiętaj, 2 dni jeszcze, no to jest 48 godzin.
No, dlatego ratujcie mnie, no powiedziałam, że chcę z wami sojusz, to
Tutaj...
<laughs>
uratujcie mnie teraz, proszę was.
No to uratuj się.
No ale przecież po to zabieram z wami sojusz, żebyście wy mnie wyzdrowieli, to możemy iść tam i wy mnie wyzdrowiejecie?
Dobra, tutaj tak.
Nie.
No, ale jak to nie?
Może tak, może nie.
No ale jak to może tak, może nie?
Nie, no co? Bo ja ci na przykład nie wierzę. Mi się zdaje, że ty się kontaktowałaś z Palionem i z Dave'em i ze Szczypsonem i powiedziałaś jej o wszystkim i oni powiedzieli tobie, udaj się, udawaj, że masz z nim sojusz.
No nie, obiecuję ci, no nie, obiecuję wam, z nikim się nie... Nie. Nie, tak nie było w ogóle z nikim nie rozmawiałam, no błagam
Haha.
Nie było, nie było, to chodźmy na wykrywacz kłamstw i zobaczymy.
was. No dobra, no można mieć na ten wykrywacz kłamstw,
O, to jest dobry plan.
To?
ale wiecie, że to jest w ogóle totalnie zepsute i to nie działa. Czemu wy w ogóle wierzycie w takie coś?
To działa, ja to testowałem.
Niby to ja mam pół mózgu, a to wy w ogóle w jakiś wykrywacz kłamstw chcecie się bawić. Mega.
Kłamiesz, to wszystko działa. Idziemy.
Nie, nie kłamię. Ja nigdy nie
Gdzie to kurna było?
No.
kłamię. W lewo tutaj, geniuszu.
Co ty powiedziałeś,
Zła.
Tutaj?
synek?
Chodźcie.
Co, kurna, kurna, to takie...
A dobra, bo się przesłyszałem już, dobra, nieważne.
Od kury.
Od kury.
Nie, nie, ja nie mówię takich słów.
Okej.
Ej, dalej mnie śmieszycie, dalej mnie już śmieszycie.
Dobrze, bo ty jesteś za młody jeszcze.
Tutaj, w lewo.
A to, no i co? I dobra.
A kury to taki raper Gen Z, dobra, no testuj ją.
Dobra. Czy ty w ostatnim jednym dniu kontaktowałaś się z kimś z Palionowa na temat tej sytuacji między nami?
Nie, nie kontaktowałam się.
Klikaj.
Bo to jest fake, bo to jest fake, no mówię
Kontaktowała się!
Mówiłem.
wam. No to zadaj jeszcze raz to samo pytanie, to zobaczysz teraz.
Ale kłamstwo, ale kłamstwo.
No zobacz, nie, zadaj jeszcze raz to pytanie i teraz zobaczysz.
Dobra. Dobra. Czy ty w ostatnim dniu kontaktowałaś się z innym członkiem Palionowa w tej sprawie?
No. Nie, nie.
Klikaj. <laughs>
Okej, okej.
Dobra, Milkacz,
I co?
Okej, co?
ja myślałem, że ty się zmieniłaś, a ty nadal jesteś taka sama.
Ale to nie tak.
Kiedyś, ja nawet nie wiem, jak ja mogłem, jak ci mogłeś podobać. Przecież ty masz IQ zbliżone do hejtera, nie?
No nie, ej, to jest akurat dobra, to jest akurat bardzo, bardzo obraźliwe.
Co? Co ty powiedziałeś? Kurna.
No ale no to...
To nie mów tak.
Taka jest prawda, synek, no co no, przecież byliśmy wczoraj na teście IQ i wyszedł ci minusowy, tak?
Nie, no to jest w ogóle...
Ale ja mam 13 lat. Może dlatego.
No bo... No dlatego nie zdałeś testu na IQ, no gratulacje. Dobra, bo my nie o tym gadamy. Milki, musimy się przetestować.
Możemy się skupić, właśnie, możemy się skupić, bardzo wam dziękuję.
Sorry, bo my tutaj tak, wiesz,
No, no,
Tak.
gadu, gadu, pitu, pitu, czas leci 47 godzin, no
no, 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 no.
<laughs>
to jest mało czasu.
No.
Dobra.
Przydałby ci się zegareczek. Słuchaj.
No, tik, tak, tik, tak.
To tak. To ty tak, to tak. Musisz nam... To już nas zdradziłaś kolejny raz, to widać wszystko na czarno na białym jest napisane. A więc tak. Udowodnisz nam dzisiaj, że jednak się mylimy.
Mhm. Mhm.
Rozumiesz?
Tak, tak.
No.
Udowodnisz nam to, a w jaki sposób, to jeszcze się zastanowię, co by to
Co mam zrobić w takim razie? Okej, okej.
Ja mam pomysł jeden, ja mam jeden pomysł, synek.
mogło zrobić dla nas. O, no.
No, dobra, więc tak może na sam start, skoro chcesz mieć tutaj sojusz z X-ami,
No. To co?
to bardzo ważną kwestią jest to, żebyś po prostu pozwoliła im żyć na tym, że tak powiem, królestwie X-ów.
Mhm.
Dlatego musisz zniszczyć wszystkie bloki anty-X.
Okej, dobrze, tak będzie.
No rób to.
Potrzebuję... No dobra, okej,
Tempo! No co ty robisz?
No,
Czemu na to
no dobra, no
już!
czekasz?
już idę przecież, no po co mnie cały czas krzyczycie? Przecież krzyk to jest mega negatywne ten, mega negatywy to
No
Kroczki, kroczki, my
są.
dobra, no.
cię będziemy obserwowali z tyłu.
Okej, to proszę bardzo, Palion, zniszczone bloki
Tak jest.
O, pięknie, to mi się podoba.
X. Lecimy dalej.
No mi też się podoba. Więcej, więcej, dawaj mi tego więcej.
Dobra, Deyv nie ma tutaj.
Jak nie ma, każdy ma.
No czekaj, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Każdy na pewno ma.
No idę przecież, kurde, przed siebie, no.
No.
No nie możecie wywierać na mnie takiej presji. Wow, mamy elytrę,
Mnie to już nie obchodzi. Masz jeden dzień i walimy to. Albo giniesz, albo nie.
Okej. Okej. Deyv w takim razie również tutaj.
O. Jak nie ma Deyv, jak nie ma Deyv.
No ma, no ma, no ma, przecież po prostu nie widziałam aż tak dużo.
No i co?
No nie okłamałam, ja nie wiedziałam, ja po prostu nie wiedziałam.
Okłamałaś mnie, okłamałeś.
Okej?
Nie, mi się nie chce wierzyć, że ona nie wiedziała. Ona na pewno wiedziała o tym.
Okej, dobra, ale mam tutaj ścinki. Kłamstwo numer 1 jeszcze napiszę, że nie wytrzymam.
No ja liczę,
Dobra.
Tak jest.
tak? No muszę liczyć.
Okej. Okej.
Ty, a ten bloczek tam na dole.
No, ale to po co? No, bo przecież on zniknie, tak?
No ale leży, tak? To i tak odstrasza X-ów.
No nie no, zbieraj tego kloca, no co? X zawału
No już
Gdzieś to, no.
dostaną, jak to zobaczą.
zebrałam tego klocka, okej?
No i więcej.
Pięknie, pięknie.
Kolejny.
Cześć Xy!
Teraz. Elo.
Okej, tutaj też.
Teraz tak. No to ścikaj. O, a kto to takie coś tu zrobił?
Nie mam pojęcia, to na pewno to nie byłam ja.
Koło ratusza przecież! Koło ratusza, raz dwa sprzątać!
Co?
No już idę przecież.
Tak, tak, tak. To najważniejsze.
No, chodzi o to wokoło punkt.
Zrobiłaś sobie jakąś klatkę, debilu, myślałeś, że to, że ona będzie działać?
O,
No i działało przecież świetnie.
ty.
No.
Ona myśli, że my jesteśmy głupsi od niej, nie? A to tak naprawdę jest
No nie, no to...
A w ogóle, a tak z dwojga złego, to skąd ty miałeś w ogóle przepis na tego bloka Xa?
na odwrót.
To nie byłam ja, to akurat nie był mój przepis, nie wiem, w sumie. To nie wiem, ja dostałam te bloki po prostu i tyle.
Okej. Od kogo?
Nie pamiętam, oni wszyscy
Skoro jesteś po naszej stronie, to masz nam powiedzieć.
Oni wszyscy, bo ja nie pamiętam nawet, to po prostu jakoś tak się pojawiło i tyle, nie? Ciężko stwierdzić.
Tak się pojawiło.
Dobra, idziemy dalej, do Szczypsona, tak? Do Szczypsona i do mnie przecież, ja mam pełno bloków ich.
Pewnie jakbyśmy na wykrywacz poszli, to znowu by wyszło.
Ach, czemu wy tacy jesteście? Tak mało w ogóle ufni. No dobra, niech będzie.
Mamo ufni, co ty gadasz?
Trochę te.
Sprzątaj, no ile jeszcze tych bloków X masz do posprzątania?
Ale co?
W swoim domu, tak?
No przecież idę, no, ale no przecież to nie jest takie proste, no idę właśnie. Sprzątać to wszystko.
No to...
No myślisz, że co?
Prędkiem, prędkiem.
No już, tutaj usuwam, tutaj usuwam. Okej, i wokoło mojego domu również, tak?
Tak, pewnie.
Dookoła twojego domu, dookoła.
To zwłaszcza.
No ja mam tylko trochę, mam tylko kilka.
I w środku też pewnie ma.
Ała. Ugh.
Co ona spadła?
Sorry.
Ej, co to tam?
No, <laughs> co się ze mnie śmiejesz?
Co to tam jest?
Tam coś jest na pewno.
Sobie. No nic tam nie ma, no nie, to nie jest nic ważnego w ogóle, nieistotne.
Tajne przejście masz pod tym?
Okej, rozumiem, że tutaj też.
Co ona tu zrobiła?
Sprawdzimy to potem.
Dobra, wszystko jest pozbierane, wszystko jest pozbierane.
Sprawdzimy to na pewno.
Wszystko na pewno? Dobra, pokaż mi to.
No myślę, że tak.
Nie wiem, wydaje mi się, że nie ma
Tak, tak.
Synek, czekaj, detektor odpalam detektor.
więcej.
Ej, ty, po prawo stronę, lewo, lewo, dom tosta, dom tosta! Na stówę w domu tosta.
O, jeszcze dom tosta zapomniałam, ale zupełnie o tym zapomniałam, o domu tosta.
Tam na pewno są.
Tak, macie rację.
Dobra, nie, nie, ona
Już tam lecę, już tam lecę.
To ile?
specjalnie.
Nie, nie, to nie jest specjalnie, to nie jest specjalnie, po prostu. No nie, no czemu liczycie jakieś kłamstwa?
O nie, nie, nie.
Ja robię już tak dużo dla was rzeczy. Ej, naprawdę to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że chcę was
No.
Ej.
wesprzeć.
Detektor zauważył tam tak dużo tych bloków, że ja nie wiem, czy ty to zniszczysz dzisiaj.
Gdzie?
Nie, no tutaj nic.
No normalnie mózg mi wyparował.
Ale od czego? Tu nic nie ma.
Czego?
Ej, ty to widzisz?
Ja nie ten, idziemy? Idziemy.
Co się dzieje?
Nie, ty sobie chyba jajca ze mnie robisz.
Ale co?
Ty, dobra, nie, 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 słuchaj. To dzisiaj ma być rozwalone w tym domu wszystko, co tam jest.
Dobra, i zrobię to, obiecuję, obiecuję.
Bo tam jest tyle bloków, że teraz tego nie zrobisz.
Okej, obiecuję, że wszystkie... Dobra, wiem, że tego nie zrobię. Zrobię to, obiecuję potem, dobra?
No dobra, dobra. No dobra, dobra.
Dobra.
To teraz co? Synek, masz jakiegoś questika dla niej?
Nie, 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 nie żadnego kłeścika, poczekajcie.
Kłeścik, kłeścik.
Czy ja mogę wyzdrowieć już?
Może.
Nie.
Może. Jak
Ale to...
Czemu ty...
wystarczy? Nie.
Ale czemu nie?
No bo jeszcze ci nie ufamy. Słuchaj, kłamałeś nas 3 razy w ciągu robienia tego zadania i my mamy ci już zaufać, tak?
Nie no, błagam.
No ty chyba jesteś głupia.
Tak.
Słuchaj.
Tak, no zrobię wszystko.
Byś nie zdajesz egzaminu.
Dobra. To jak mnie wyleczycie, to powiem wam sekret.
Jaki?
To ciekawe jaki.
No, sekret Palionowa.
To powiedz teraz.
No powiedz teraz.
No nie, jak mnie wyleczycie, to wtedy powiem.
Nie, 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 to...
Wyleczcie mnie, to ja wtedy powiem.
Nie, my tu stawiamy warunki, moja droga, i my tutaj stawiamy...
Ja również stawiam, ja również mogę stawiać warunki. Właśnie tutaj warunek stawiam.
Ale ty se możesz!
Dobra.
Zostało ci 47 godzin, kobieto, to ciebie czas goni, a nie nas. No co ty?
Ale dobra, ale obiecuję, że to jest bardzo mocny sekret związany z Y.
No to powiedz i będziemy wiedzieli.
No to słuchaj, jak dasz mi, jak powiesz mi, że mnie wyleczysz na 100%, to ja wtedy na pewno to powiem. I obiecuję, że to jest naprawdę mega mocne. Przysięgam, tylko po prostu nie uwierzcie i mnie wyleczcie, błagam.
Dobra, to powiem tak. Synek, idziemy na to?
Dobra.
Proszę.
Idziemy. Dobra, no to dobra, no to wyleczymy cię, no nowy sekret.
Dobra. Okej, skoro mnie wyleczycie... Nie, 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 hola, hola. Najpierw mnie wyleczycie, a potem wam zdradzę sekret.
No. No ale to...
Nie, dobra, to nie. Synek, idziemy do ratusza.
Nie no, błagam, dobra.
Idziemy do ratusza, tak.
Ech.
Za 2 dni pogrzeb organizujemy, nara.
Y współpracuje z nami.
<laughs>
Co?
Y z nami współpracuje.
Jak to?
Jak z wami?
No...
Jak z wami?
Ze mną, nie z nami, ze mną, ze mną, ze mną, ze mną współpracuje Y.
Jak z wami? Nie współpracuję z wami, jak? Gdzie?
Czyli czekaj, czekaj, czekaj.
Współpracowała. Już nie współpracuje. Współpracowała, to od niej mam bloki X, zna wiele różnych innych.
Okej, kłamstwo numer 4, świetnie, świetnie.
Nie, to nie jest kłamstwo, to nie jest kłamstwo. Obiecuję, że to naprawdę, to jest prawda.
Powiedziała, nie, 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 moja droga, bo powiedziałaś, że tych bloków nie miałaś, że ty nie dostałaś, że ty tych bloków nie miałaś, tylko je dostałaś.
No i tutaj właśnie zdradzam ci sekret i ci mówię, czy to jest wystarczający powód na to, żeby mnie wyleczyć? Proszę. Mogę zniszczyć Y, nie wiem, dać jej jakąś wiadomość, bo ja cały czas się z nią komunikuję i wtedy...
Ale ty nie dasz rady tego zrobić w ogóle.
Dobra.
Weź.
Idź teraz do domu Paliona
O.
No.
i sprawdź, czy ma tam swój zmieniator.
A jeśli ma, to co?
to będziesz musiała nam o tym powiedzieć i zdradzić, gdzie on jest. Nie tykaj go.
Okej.
Jak go zobaczysz, to go nie dotykaj. Tylko nam powiedz, czy on jest gdzieś tam w tym domu.
Dobra.
Tak jest.
Dobra, tak zrobię. To...
Musimy wiedzieć, tylko mieć taką informację. I ta informacja będzie dla nas kluczowa.
Dobra, to jeśli zdobędę tą informację i jutro przyjdę z tą informacją, wyleczycie mnie?
No.
Oczywiście, że tak.
No myślę, tak, możemy.
Oczywiście.
Ta informacja jest dla nas na tyle ważna, że ten.
Okej. Okej.
Tylko bardzo ważna jest rzecz taka, że ty musisz być z nami szczera.
Jaka? Będę w 100%, obiecuję.
Bo my nie możemy dotknąć tego zmieniatora.
Okej, to w takim razie tak będzie, jak mówicie, i idę do Paliona i jutro przyjdę z informacją. Okej?
Dobrze, dobrze.
Dobra. Czekamy na cynk.
Nara!
Żegnam. Widzowie, czy ja muszę teraz zdradzić Paliona? Chyba tak. I wiem, że nie będziecie tym zafascynowani, pewnie mnie znienawidzicie i on również, ale chyba muszę to zrobić i nie mam innego wyjścia.